Panie Alanie, pan wystąpił wraz z innymi kandydatami o podpisanie, stworzy, stworzył pan pakt szacunku wyborczego. Jak się zakończyła ta państwa misja, bo państwo wnieśliście ten pakt do podpisu do urzędu i on wówczas został przez prezydenta Raciborza usunięty.
Wnieśliśmy do urzędu ze stosownym drukiem i, i pytaniem na tym druku. W odpowiedzi, bo daliśmy czas tygodnia na odpowiedź. Mogę krótko powiedzieć, że trzy komitety, które nie chcą tej zgody, tej zgody nie wyraziły i niech to będzie mój komentarz.
Które to komitety?
Ja pana,
Trzy komitety, które?
Jeszcze raz.
Które komitety trzy?
Trzy komitety, czyli komitety pana, pana Fity, komitety pana Polowego i komitety pana Kowalskiego.
ja pana wtedy pytałem, czy to nie wydaje się panu Mission Impossible i chyba się jednak tak stało. W tym tygodniu, w którym pan wyszedł z tematem paktu, te dwa komitety pana Fity i Polowego wymieniły się takimi razami dosyć istotnymi.
Zgadza się, Mission Impossible. I ja wtedy pamiętam, powiedziałem, że uważam, że to nie jest misja skazana na niepowodzenie, ponieważ udało nam się wybrzmieć, udało nam się wytrwać i dalej będziemy trwać w tym, że, że zgoda jest nam potrzebna. Mimo że rozmawialiśmy dzisiaj o temacie wolontariuszy, to ta zgoda w Radzie Miasta jest niezbędna. No, przykład dwóch kontrkandydatów pana Wojciechowicza, którzy się kłócą o monitoring, którzy się kłócą o prospekty, którzy się kłócą o, o budowę, którą zarządza województwo. To jest przykład alternatywy. No i ja wybieram właśnie tą, tą niekłótnię, tą zgodę.
Przejdźmy jeszcze do komentarzy, bo one z wersji cyfrowych, z przestrzeni medialnej przeniosły się do przestrzeni analogowej, czyli ten komentarz na moście <clears throat> na Uldze odnośnie banerów Alana Wolnego. <clears throat>
Komentarz jest bardzo krótki. Rozumiem, że jeżeli krytykują kogoś, to znaczy, że zauważają. Jeżeli zauważają, to znaczy, że cenią. Jeżeli cenią, to znaczy, że się obawiają i że idziemy dobrą drogą.
Czyli Alan Wolny, imię angielskie, jak królowa angielska, krytyka jest formą uznania.
Celtyckie dokładniej, więc myślę, że po części tak.
Państwo składaliście jeszcze pismo do prezydenta miasta w związku z paktem. Czy tam nadeszła jakaś odpowiedź, czy była jakaś reakcja?
W tej materii myślę, że należy przyjąć klasyczną odpowiedź pana prezydenta, czyli w ostatnim dniu terminu, który, który nakazuje prawo, więc poczekajmy jeszcze na odpowiedź. Jeżeli dostanę pewnie w mediach, social mediach, taka informacja zostanie zawarta.
Gdzie ta tablica się znajduje aktualnie?
Tablica w przechowaniu naszym, w naszym, w naszym biurze.